Wolontariusze, społecznicy, inicjatorzy, zapaleńcy. Działają w kilkuset białostockich fundacjach i stowarzyszeniach. Mówi się o nich trzeci sektor. Organizacje non-profit, N G Osy, organizacje pozarządowe. Aktywni, pomysłowi, bezinteresowni, nienastawieni na zysk. Jasna strona naszego miasta. Poznajmy się.
Stowarzyszenie początkowo pod nazwą Rowerowy Białystok rozpoczęło swoją działalność w dwa tysiące szóstym roku. No, zostało utworzone głównie w celach, żeby budować ścieżki w Białymstoku i żeby mógł istnieć właśnie ten obiekt. Wiadomo, stowarzyszenie ma troszeczkę łatwiej, prawda? Można też z miastem więcej rzeczy załatwić i tak naprawdę wszyscy bardziej chętniej i nam pomagają, są bardziej przychylni. No i stąd powstało stowarzyszenie. Dużo ludzi było wcześniej we władzach stowarzyszenia i ogólnie w samym stowarzyszeniu. Rok temu w maju troszeczkę nastąpił rozłam, bo my się oddzieliliśmy od rowerowego Białegostoku i tak naprawdę zmieniliśmy wszystko. Zmieniliśmy nazwę na Stowarzyszenie Skatepark Garaż, przenieśliśmy też e, siedzibę i zaczęliśmy działać troszeczkę bardziej jak firma, bo stowarzyszenie miało spore dosyć długi. No i musieliśmy pozyskać sponsorów, musieliśmy tam z miastem prowadzić na szeroką skalę wszelkiego rodzaju rozmowy po to, żeby nam pomogło, zwłaszcza jeżeli chodzi o czynsz, umorzenie części długów. No i do tej pory działamy. Głównie staramy się zbierać młodzież, żeby miała po prostu co robić, to po pierwsze. Po drugie jest mnóstwo ludzi, którzy uprawiają jednak ten sport. No i chcielibyśmy im dać miejsce, gdzie mogliby to robić pod okiem też specjalistów, ludzi, których, których można się cokolwiek zapytać. No i wiadomo, czym więcej jest ludzi, tym jest tak naprawdę łatwiej. Zwłaszcza że wszystkie tego typu miejsca w Polsce wcześniej były, czy to na podwórku skateparki, to oczywiście swoją drogą są legalne, ale wszystkie miejsca podwórkowe były nielegalne i zawsze był z tym jakiś problem, a tutaj jest wszystko w jednym miejscu i pod naszym okiem, także nie ma się o co martwić.
Do tej pory, no, przez rok czasu, jak się zajmujemy skateparkiem, organizowaliśmy tutaj między innymi obozy rowerowe. Przez e, wakacje tego roku przewinęło się około dwieście osób z całej Polski, głównie młodzież właśnie, e, młodzi chłopcy, którzy przyjeżdżają tutaj trenować w ramach obozów rowerowych, w, w ramach e, turów B M X-owych. E, no, dużo osób też przyjeżdża na własną rękę. No, jest to jedno z niewielu miejsc tego typu w Polsce, także no, cieszy się dużą popularnością. Skatepark jest zbudo-, zbudowany głównie pod rower, także też to ma wpływ na, na, no właśnie na, na pasjonatów i B M X-ów, i rowerów górskich. E, poza obozami organizowaliśmy też Mistrzostwa Polski w, w skateparku, e, w kategorii B M X i M T B.
Od kiedy zaczęliśmy się zajmować parkiem, no on jest czynny regularnie, codziennie przez siedem dni w tygodniu, także widać po prostu z dnia na dzień, że z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, że przyjeżdża coraz więcej małolatów i, i jakoś tam zajawkę tą ogarniają. No powstała też skateplaza, którą uroczyście otwieraliśmy właśnie miesiąc temu, także to też miało wpływ na ilość osób jeżdżących. No widać po prostu, że, że coraz więcej osób się, się jakoś tam wkręca powoli i zaczyna trenować.
Białystok ogólnie jest stolicą sportów ekstremalnych, jeżeli chodzi o rowery w Polsce. Mamy tutaj wielu mistrzów Polski i obecnych, i, i starszych trochę, jeżeli chodzi o B M X i rowery, i nie tylko, i o four-cross, i inne też dyscypliny sportu. Także zainteresowanie było bardzo duże, tak naprawdę wszystko tutaj zostało zrobione naszymi rękoma, także, także dlatego tak to wygląda. Wcześniej skatepark był na ulicy Warszawskiej, ale był no, dużo, dużo mniejszy. Tutaj jesteśmy od dwóch, bodajże może trzech lat w tym obiekcie. No i tutaj jest węglówka, cały kompleks, tam nieopodal jest muzeum, tutaj cały czas odbywają się imprezy. Jest spokojnie, niedaleko miasta. Można było, całość, całość terenu jest zarządzana przez Z M K i na początku Z M K nam bardzo pomogło, bo użyczyło nam ten teren. Tutaj cały, mieliśmy niewielkie opłaty, później te opłaty wzrosły strasznie, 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 stąd właśnie powstały zadłużenie i trzeba było jakoś wziąć sprawy bardziej w swoje ręce i zacząć troszeczkę innymi metodami działać.
What you feel when you see my face in front of you? Shut up! Take the gun in your hand and put it to my head, maybe there.
Impreza, którą planujemy na przyszły weekend, na kolejny weekend, to jest druga edycja Garaż Jam, który odbył się też w dwa tysiące dziewiątym roku. Impreza Garaż Jam będzie trwała dwa dni. Pierwszy dzień, czyli sobota, będzie tutaj wszystko się działo na zewnątrz, jeżeli pogoda dopisze oczywiście na hopkach. Będzie to konkurs właśnie Dirt Jump w kategoriach B M X i M T B, czyli skoki na skoczniach ziemnych. Taka, można powiedzieć, miniaturka motocrossu. Przyjeżdżają zawodnicy z całej Polski. E, oprócz tego odbędzie się też konkurs na pump tracku. Tutaj to jest taki, będą zawody dla każdego, będziemy mieli podstawiony rower i każdy będzie mógł sobie wystartować, jakieś tam nagrody przewidzieliśmy też. E, sobota będzie też przy współpracy z festiwalem Up to Date. E, tutaj będzie stała scena rockowa, na której będą przez cały dzień kapele podgrzewały zawodników. E, no i wieczorem after w hali obok, koncerty hip-hopowe, techno i tak dalej. Natomiast w niedzielę będzie też konkurs na, będziemy robili zawody na skateparku, też w kategoriach B M X i M T B. No, pula nagród jest dosyć duża, bo wynosi około pięć tysięcy, to w nagrodach rzeczowych i w gotówce, także będzie o co powalczyć.
Trzeci sektor zaprasza.
Już na początku października ukaże się kolejny numer kwartalnika Biuletyn Miejski.
Biuletyn Miejski ma już tradycję dwuletnią i jest przygotowywany przez pracowników Urzędu Miejskiego. Jest adresowany do mieszkańców naszego miasta. Biuletyn Miejski porusza sprawy, które dotyczą mieszkańców naszego miasta w różnych obszarach tematycznych. Zawsze są to kwestie, które są bardzo aktualne. Chcemy, żeby w każdym numerze był, było, była przestrzeń dla organizacji pozarządowych, w związku z czym bardzo prosimy organizacje zainteresowane, żeby przysłały do redakcji tego biuletynu materiały, które dotyczą ważnych, aktualnych spraw dotyczących mieszkańców i sposoby, w jaki organizacje podejmują się rozwiązania danego problemu.
Jednym z tematów poruszonych w kolejnym wydaniu Biuletynu Miejskiego będzie zbliżające się czwarte Forum Organizacji Pozarządowych.
Wszystkie organizacje pozarządowe, które działają w Białymstoku, chciałabym w imieniu prezydenta miasta Białegostoku zaprosić na czwarte już Forum Organizacji Pozarządowych. Odbędzie się ono drugiego października, rozpocznie się o godzinie dziesiątej w kinie Forum Białostockiego Ośrodka Kultury. Myślę, że będzie to jedno z największych spotkań białostockich organizacji. Chcemy porozmawiać o takich kwestiach, które dotyczą współpracy trzeciego sektora z samorządem miejskim. Chcemy zobaczyć, jak to się rozwijało w ubiegłym roku, ale też jakie mamy perspektywy na rok dwa tysiące jedenasty.
Biuletyn Miejski jest bezpłatnym dodatkiem do Gazety Wyborczej.
Ogłoszenia.
Książnica Podlaska imienia Łukasza Górnickiego w Białymstoku, Esperanto Libraro, Białostockie Towarzystwo Esperantystów i Centrum imienia Ludwika Zamenhofa zapraszają na cykl spotkań Kultura języka sztucznego. Pierwsze spotkanie, Kino w Esperancie, Esperanto w kinie, odbędzie się dwudziestego pierwszego września o osiemnastej w Centrum Zamenhofa.
Ogłoszenia.
Regionalny Instytut Społeczno-Ekonomiczny w Białymstoku zaprasza mieszkańców województwa podlaskiego na bezpłatne szkolenie e-learningowe. Najbardziej aktywni uczestnicy szkolenia udadzą się na bezpłatną dwudniową wizytę studyjną. Miejscem pierwszej wizyty będzie Jura Park Bałtów. Jej celem jest prezentacja funkcjonujących przedsięwzięć ekonomii społecznej w Polsce. Zapisów na szkolenie można dokonywać poprzez rejestrację na stronie internetowej w w w kropka podlaski inkubator kropka p l.